Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału, a szczególnie gorąco witam osoby urodzone 7 kwietnia. Będzie to dla Was taka szybka, ogólna wróżba urodzinowa dla wszystkich osób z 7 kwietnia. I tutaj nie bierzemy, moi drodzy, pod uwagę ani Waszego roku urodzenia, ani tego, ile konkretnie macie lat w metryce. To jest dla nas nieistotne. Ważne, że tego właśnie dnia świętujecie po prostu swoje urodziny, czyli to jest wróżba dla wszystkich widzów kanału urodzonych 7 kwietnia. Dla Was, moi drodzy, karty przygotowały tutaj ósemkę kielichów. Cóż to może nam oznaczać? No przede wszystkim odchodzicie skądś i to odchodzicie tak naprawdę odwracając się na pięcie, nie obracając się za siebie, nie spoglądając wstecz, tylko po prostu tak jakby decyzja zapadła, idziecie sobie w swoją stronę. Ósemka kielichów mówi o odejściach wszelakich, czy to ze związków, czy to z pracy, czy to z relacji jakichkolwiek, czy to z sytuacji, które nas w jakiś sposób ograniczały. I mówi się tutaj o tym, że jest to takie pójście za głosem intuicji, że jest to droga bardzo mocno intuicyjna, czyli my na przykład jeszcze może do końca nie wiemy, dlaczego podążamy w jakimś kierunku, ale to nas bardzo, bardzo mocno do siebie ciągnie i po prostu jest to tak mocne przeczucie, że powinniśmy tam pójść, że my się nawet nie zastanawiamy. Oczywiście te odejścia nigdy nie są łatwe, to nie jest tak, że podejmujemy decyzję z dnia na dzień, bo tutaj wielu z Was mogło bić się z myślami od dłuższego czasu i to jest takie naprawdę bardzo mocno przemyślane, ale jednak gdzieś ta intuicja wygrywa, czyli gdzieś Was po prostu ciągnie. To jest porzucenie wszelkiego typu układów, wszelkiego typu relacji, sytuacji, które gdzieś po prostu no, nas osłabiają, powodują, że my nie czujemy się sobą, nie czujemy się dobrze. Często jest też tak, że ósemka kielichów nam symbolizuje osobę, która też nie potrafi długo przebywać w jednym miejscu. To się tak mówi, że gdzieś kogoś nosi po świecie. Oczywiście może to być zawodowy podróżnik, osoba, która zarabia na życie podróżowaniem, ale to też może być po prostu taka niechęć do zastania się w jednym miejscu, że gdzieś po prostu mamy takie przeczucie, że powinniśmy się znaleźć gdzie indziej, no i tam właśnie podążamy, czyli zmieniamy nasze plany, zmieniamy często radykalnie nasze życie, idziemy po prostu za tym głosem intuicji, bo wreszcie wiemy, czego chcemy. I tutaj ósemka kielichów często nam może pokazywać osobę, która początkowo w tej drodze jest samotna, no bo ona jednak gdzieś tam się izoluje, porzuca te swoje utarte schematy i to nie zawsze musi się podobać otoczeniu, więc często ta osoba pozostaje taka samotna na tej drodze, ale to jest tylko tak na początku, w początkowej fazie, bo potem jest znalezienie swojego miejsca, być może znalezienie właśnie takich ludzi, którzy rozumieją nasze pasje, rozumieją nasze spojrzenie na świat, na życie.
no po prostu zawieranie nowych znajomości, bo już też będziemy rezonować z innymi osobami. Jeżeli mielibyście odchodzić ze związków, tutaj może być po prostu zmęczenie związkiem, może być wypalenie uczuć, mogą tutaj w grę wchodzić rozwody, separacje, jakieś takie po prostu pozostawanie w związku, gdzie partnerzy nie są tak naprawdę ze sobą blisko, bo fizycznie, emocjonalnie oni są od siebie bardzo daleko, tylko gdzieś tam może jeszcze formalnie pozostają ze sobą, ale to już tak jakby wisi na włosku, więc to rozstanie, to odejście już po prostu wisi w powietrzu. Dla niektórych ósemka kielichów może wskazywać na na przykład nieplanowaną ciążę, czyli w sytuacji, kiedy na przykład wydawało nam się, że już nie będziemy mieć więcej dzieci, a tutaj na przykład pojawia się nagle taka sytuacja, że jesteśmy w ciąży, albo na przykład chcemy z kimś być w związku, ale no nie sprzyjają nam okoliczności, ciągle są jakieś przeszkody na drodze. Albo na przykład jesteśmy z kimś w związku, ale na odległość, czyli brakuje nam właśnie tego połączenia fizycznego. Gdzieś tam emocjonalnie jesteśmy z osobą daną związani, ale no nie mamy jej na co dzień, więc siłą rzeczy tęsknimy za nią. Gdzieś ta sytuacja nam po prostu nie pasuje, przeszkadza nam. No jeżeli chodzi o relacje pracownicze, sprawy związane z pracą, z finansami, tutaj również mogą być odejścia z pracy, bo na przykład czuliśmy się wypaleni w danym zawodzie, czuliśmy się niedoceniani albo za słabo zarabialiśmy za nasze zasługi, jak gdyby. Także właśnie takie uczucie niedocenienia, wypalenia zawodowego, to wszystko po prostu sprzyjać będzie odejściom i czasem tutaj możemy podejmować dość radykalną decyzję, nawet jeżeli nie mamy czegoś innego na oku, to po prostu intuicyjnie czujemy, że już dłużej w takim układzie nie wytrzymamy, że musimy po prostu odejść, że musimy iść gdzieś dalej. I często właśnie jest tak, że jak już zdecydujemy się odejść, odciąć się jak gdyby od danego środowiska, danej sytuacji, no to wtedy dopiero zaczynają nam się pojawiać na naszej drodze rzeczywiste możliwości. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, tutaj ósemka kielichów może nam mówić o stanach depresyjnych, o pewnych apatiach, o czasami chorobach przewlekłych, jeżeli na takowe chorujecie. Czasem są to skłonności do uzależnień, więc tutaj trzeba uważać, aby też nie przesadzać z różnego rodzaju używkami, żeby po prostu to wszystko było też wyważone, bo możemy mieć tutaj takie skłonności właśnie do odpływania, do takiej chęci ucieczki przed rzeczywistością, która nas otacza. I czasami lepiej jest rzeczywiście tak fizycznie gdzieś odejść, aniżeli wdawać się w jakieś używki, w jakieś takie po prostu rzeczy, które nam nie służą. Także tutaj taka przestroga dla Was od kart. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie, za wysłuchanie tego krótkiego przekazu. Składam najserdeczniejsze życzenia wszystkim osobom urodzonym 7 kwietnia. Wszystkiego najlepszego, moi drodzy, z okazji Waszych urodzin, dużo szczęścia, miłości, oczywiście pieniędzy, wszystkiego tego, czego Wy byście sobie życzyli i jeszcze więcej. No i takiego przekonania, że podążacie właściwą ścieżką, czyli idziecie zgodnie ze swoimi wewnętrznymi potrzebami. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia i do usłyszenia.